Pozdrowionka, pozdrowionka. Zobaczcie, jest to osoba, która zbiera złoto, szuka złota. Dzisiaj wam pokażę, gdzie jestem. A jeżeli złoto, to gdzie jesteśmy? Już wam zaraz powiem. Zanim dowiecie się, gdzie jestem, to przejdziemy przez ten przesmyk. No jak myślicie, gdzie jestem? Tutaj jest kopalnia złota Aurelia. Czyli gdzie jesteśmy? W Złotoryi. Szkoda, że nie mam mikrofonu, bo znowu taki wyjazd był niespodziewany. Już zapraszam Was na rynek do Złotoryi i pokażę Wam, jak ta miejscowość tutaj wygląda. Tutaj jest piękny kościół mariacki, jak to nazywają, z piękną wieżą widokową, z pięknym tam na górze zegarem, ale niestety ja tam na razie nie wejdę, bo tam jest zamknięte i nie mam jak wejść i tutaj jest też ruch uliczny. No i jesteśmy już na rynku, ale zobaczcie, jaki tutaj jest ruch na tym rynku w Złotoryi. Normalnie ruch tu się odbywa, kołowy. Nie ma żadnego problemu z zaparkowaniem. I pokażemy, co tutaj jeszcze jest. Oczywiście jest to parking tutaj płatny, jest tam jakiś cennik. Idziemy zobaczyć, co tu się ciekawego dzieje. No i tutaj mamy fontannę Delfin, która jest z tysiąc sześćset czwartego roku. Jest to z piaskowca. Fontanna piękna, tylko że wody nie ma. Fantastycznie zrobiona. A tutaj po lewej stronie, popatrzcie, ten budynek to jest urząd skarbowy, czyli widać, że jest tutaj na bogato. Rynek od strony Urzędu Skarbowego na wieżę widokową, wieżę kościelną. Życie widać się budzi tutaj pięknym rytmem. Wszystko się rusza. Spokojne takie miasteczko, ale jest ruch na rynku samochodowy i to mnie właśnie tutaj dziwi. No proszę, dla niepełnosprawnych zadzwonisz tutaj i po ciebie przyjdą. Przy urzędzie skarbowym jest nawet defi- defibrylator, jakby ktoś dostał zawału. Jedenasta godzina, ale coś się ta wskazówka późni.
Przesympatyczne kamieniczki. W centrum znajduje się bank, bank, apteka i kopalnia złota Aurelia. Pokazuje nam, gdzie trzeba iść, żeby nakopać sobie złota do kieszeni i być wiecznie bogaty. Przesympatyczne barierki. Zejdziemy sobie po schodkach niżej. No, ryneczek jest przesympatyczny. Jedynie co tylko ten ruch kołowy to tak trochę przeszkadza w zwiedzaniu tego rynku. No ale popatrzcie, jakie piękne kamieniczki, nawet zadbane są. Tutaj mamy coś, żeby naprawić rowery przede mną. No i oczywiście tutaj też zaraz zobaczymy, co to jest za pomnik. No i tutaj jest skwerek siedmiu mieszczan. Z tyłu właśnie tego rynku. No i tutaj mamy takiego górnika. Też to jest fontanna. I tutaj powiem wam zaraz szybciutko, o co tutaj chodzi. Wybudowano ją w miejscu dawnej studni miejskiej na tak zwanym Dolnym Rynku, bo to jest ten dolny rynek. I tutaj <clears throat> to jest pamiątka yy, dla górników, którzy tutaj wydobywali złoto. Piękny orzeł piastowski. No i oczywiście są tutaj górnicy pokazani. To jest oczywiście piaskowiec, piękne płaskorzeźby. No i też tutaj pokazany jest udział tych górników w wojnie tatarskiej. Tu jest z tyłu tablica pamiątkowa pamięci złotoryjskich kopaczy złota poległych, poległych w bitwie z Tatarami pod Legnicą. I tutaj są właśnie te motywy walki z Tatarami. A ten hełm, zobaczcie, jaki ciekawy jest. No ja z tego rynku udaję się jeszcze tym ciekawym pasażem, wybrukowany kosteczką brukową. Dużo tutaj takich jest pomieszczeń pustych do wynajęcia. I tam przede mną taka jakaś kratownica. Zobaczymy, co to tam jest.
Mi się wydaje, że to chyba była studnia. dwunastego listopada dwa tysiące jedenastego, osiemsetlecie miasta. No i to chyba była studnia. Studnia zakratowana. Tam coś będzie zaraz pisać na pewno. Co to w ogóle jest? O właśnie. Okrągła kamienna studnia została odkryta w dwa tysiące dziewiątym roku podczas wykonania prac rewitalizacji ulicy, ulicy Piłsudskiego. Studnia powstała w siedemnastym wieku. Ciekawa. Ciekawe, czy tam jest woda. Wąskie uliczki, auta tutaj jeżdżą, popatrzcie. No i popatrzcie, te uliczki rozchodzą się tak coraz dalej, coraz dalej. Mają swój taki ciekawy urok. Znajduje się jakieś sześćset metrów od tego już rynku. Cały czas znajduje się w części Starego Miasta. Tu też piękny budynek, Poczta Polska. Popatrzcie, jaki piękny budynek Poczty Polskiej. No i też przy tej Poczcie Polskiej natknąłem się również na kamienną rzeźbę górnika, który szuka złota. W części Starego Miasta również mamy tutaj mury obronne. No i kończę obchód rynku wysokością opłat. Jakie są opłaty na rynku w Złotoryi. Ostatni rzut na wieżę widokową. Trzymajcie się. No i cześć.